Ha! Znalazłam! Na zdrowie!
O, dziękuję, Applejack. Wciąż nie mogę uwierzyć, że tak dużo już czasu minęło od naszego ostatniego rodzinnego zjazdu. O, pamiętam wszystko, jakby to było wczoraj.
Pamiętasz, bo prawie codziennie od tamtej pory o tym mówisz.
Apple Bloom, jak tam potwierdzenia zaproszeń na nasz zjazd? Kto zamierza nas odwiedzić?
Chyba wszyscy.
Chyba wszyscy? Na kwaśną krąselkę, naprawdę?
Tak, dostałam potwierdzenia od rodziny z Yonderhill, Hollow Shades, Galloping Gorge, Fowl Mountain, Philadelphia, Total Town, Appaloosa.
O?
O, jak mogłam zapomnieć! I z Manhattan przyjedzie Babs. Zobaczę się z ulubioną kuzynką.
Potrzebujemy więcej soku jabłkowego.
Mój mały kucyk, mój mały kucyk. Mój mały kucyk, z nim co dnia przyjaźni czuję smak. Mój mały kucyk, kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr. Czułe serce, naszej przyjaźni wielki dar.
Magii czar,
Mamy razem w krainie marzeń.
przygód moc,
Razem dzień i noc. Hej, mój kucyku, blask magii niech otuli dziś nas.
My Little Pony. Przyjaźń to magia. Zjazd rodziny Apple.
O, Rajciu, rodzina nam się znacznie powiększyła od poprzedniego zjazdu. Chcąc wszystko przygotować, będę miała więcej pracy niż robaczek w zgniłym pomidorze.
Bardzo chętnie pomogę.
Ja też.
I ja.
O, bardzo wam dziękuję. Stawy mi przerdzewiały i skóra wyciągnęła się od czasu, kiedy rodzina widziała mnie ostatnio.
Może i jesteś stara babciu, ale też zwinna i sprytna niczym...
Kogo nazywasz starą?
E, chodzi mi tylko o to, żebym to ja mogła w tym roku przygotować nasz zjazd. Twoim obowiązkiem będzie jedynie dobrze się bawić.
Hmm, dobrze, moja panno. Niech będzie tak, jak mówisz. Ty tu dowodzisz.
Nie zawiodę cię, babciu. Powiedz, co mam robić, a ja się wszystkim zajmę.
Nie tylko powiem ci, co trzeba zrobić, a wręcz ci pokażę. Zjazd rodziny Apple urządzamy cyklicznie, odkąd moje kopyto stanęło w miasteczku Ponyville.
Hej, kto to?
To twoja cioteczna prababka Applesauce, kiedy była mniej więcej w twoim wieku. Imię to nadano jej po tym, jak straciła połowę uzębienia przy produkcji jabłkowego musu. Tak, zaginionych zębów nigdy nie odnaleziono.
Hej, to ty, babciu!
Zgadza się. Kobiety z naszej rodziny szyją tę kapę wspólnie od naszego pierwszego zjazdu. Ja to zrobię.
O! E, na papierówkę. No co? Nie wiedziałam, że na końcu nici trzeba zrobić supełek.
Zatem muszę kupić gałganki na kapę, materiał, igły, nici. Naprawdę szyjecie wciąż tę samą kapę od pierwszego zjazdu?
Oczywiście. I wątpię, że kiedykolwiek uda nam się ją dokończyć.
Hej, a tu co się dzieje?
Wiecie, jak członkowie naszej rodziny przepadają za jabłkami w cieście?
Pa, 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 Ej, a gdzie się podziały nasze wypieki? Uuu, a kim ty jesteś, malutka?
Jestem Applejack. Poproszę jabłuszko.
Mówię ci, Apple Bloom, twoja siostra miała apetyt jak nie jeden dorosły ogier.
Trzeba dokupić więcej miodu i mąki, pięćdziesiąt wiader jabłek, a także oleju i drewna na opał.
No proszę, co fotografia, to coraz milsze wracają wspomnienia. Popatrzcie na te. Mówisz, Apple Bloom, że Babs to twoja ulubiona kuzynka. Moją jest Apple Rose. Na każdym zjeździe brałyśmy razem udział w wyścigu siedmiu nóg.
Kochana, mamy szansę to wygrać!
A pewnie, kochana, na moje oko jesteśmy o koński włos od wygranej. Dawaj, kuzynko, dociśnijmy.
O!
A, a! Ani razu nie wygrałyśmy wyścigu.
Wyścig. Musimy mieć sznurki, taśmę na metę i spisać listę startową. Hmm.
Najbardziej nie mogę się doczekać rodzinnego zdjęcia przed stodołą. Na każdym zjeździe robimy zdjęcia i dzięki nim wiemy, jak rozrasta się nasza rodzina.
Zdjęcie przed stodołą. Rozumiem.
Masz bardzo przyjemne wspomnienia z tych zjazdów, prawda?
O, bardzo! I nie mogę się już doczekać naszego kolejnego spotkania, podobnie jak reszta rodziny. Tym bardziej, że mają zjechać się dosłownie wszyscy, bo kto wie, kiedy dane nam będzie spotkać się znowu.
W dzisiejszych czasach kucyki są tak mocno zajęte, że nie wiadomo, w jakim składzie spotkamy się następnym razem. Nie martw się, babciu. Postaram się, aby ten zjazd dał się zapamiętać jako najbardziej udany. Biorę się do roboty. Trzeba wszystko zaplanować.
O, mój aniołku, popatrz, ile szczęścia nasza Applejack wzięła sobie na głowę. <laughs>
Apple Bloom, czemu jeszcze nie śpisz?
Przyszłam, żeby zapytać cię o to samo.
Nie mogę spać. Mam mętlik w głowie z powodu organizacji zjazdu.
A, bardzo się cieszę, że przyjedzie kuzynka Babs. Nie mogę się doczekać naszej wspólnej zabawy.
Zabawy? To zdecydowanie za mało powiedziane. Babcia Smith powierzyła mi odpowiedzialne zadanie, więc nikogo nie zawiodę. Zaplanowałam tyle rozrywek, że nie będziecie miały kiedy odpocząć.
Zobaczysz, siostrzyczko, zjazd urządzony przeze mnie będzie najlepszy w historii. Pobudka! Szkoda czasu!
O.
Nie ma zabawy bez brokatu! No to gotowe!
W samiutką porę!
Jadą!
Apple Rose!
Dzień dobry! Witam wszystkich na zjeździe rodziny Apple. Jestem Applejack i chciałam tylko powiedzieć, że zaplanowałam dla was dużo atrakcji. Na początek bieg z przeszkodami dla najmłodszych oraz wypiekanie jabłek i szycie kapy dla najmłodszych. Na tym oczywiście nie koniec rozrywek. Życzę miłej zabawy!
I gdzie jest? Cześć, Bab!
Hej!
Wiem, że widziałyśmy się w sumie całkiem niedawno, ale zdążyłam się stęsknić!
Zdążyłam się stęsknić! Muszę ci opowiedzieć o nowej szkole.
Muszę wszystkiego dokładnie wysłuchać.
Jejciu, od czego zacząć? Już wiem, od pierwszego dnia.
Babs! Świetnie, że jesteś!
No jasne, miałabym przepuścić okazję spędzenia czasu ze swoją ulubioną kuzynką? Chyba żartujesz.
Weźcie udział w biegu z przeszkodami.
Najpierw chcemy coś sobie poopowiadać.
Spoko loko! Będziecie miały mnóstwo czasu na gadanie podczas ścigania się z kuzynostwem. Uwaga, gotowi? Oto pierwsza z atrakcji.
Jeju, to ma być nasza meta? To jakiś milion kilometrów.
Niezupełnie. Ta chorągiewka wyznacza początek drugiego etapu biegu.
Drugiego etapu?
Właśnie, i to nie wszystko. Zobaczycie, to będzie niezapomniany dzień.
Po wyścigu siedmiu nóg jak najszybciej stawcie się tutaj, na łowienie jabłek. Potem trzeba biegać wokół tych drzew pięćdziesiąt razy, aż wam się w głowie zakręci. Potem skaczecie przez te drewniane przeszkody. A na koniec sprawdzian równowagi. Kręcenie talerza na głowie. Należy przy tym powtarzać w kółko w Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie. Zobaczymy, kto wygra!
Poważnie?
Poważnie. No już, chyba chcecie mieć co wspominać. Do biegu? Gotowi? Start! Uuu, bardzo dobrze, nie stawajcie! Uff, sprawdźmy, jak tam szycie.
Od dawna masz te nowe lśniące siekacze Applesauce?
Damy nie należy pytać o wiek jej zębów.
O, tylko bez przewracania oczami mi tu, panno Apple Rose. Myślicie sobie pewnie, że zapomniałam, co zrobiłyście z moją parasolką sześć zjazdów temu?
<laughs> Była nam potrzebna do zwycięskiej rundki w piniatę. <laughs>
Applejack, jak miło cię widzieć. Przyłączysz się do grupy szyjącej kapę?
Niestety, ciociu Applesauce, jestem dziś bardzo zajęta, ale wy proszę, zaczynajcie.
Szukam właśnie bujanych foteli.
Wyrzuciłam je, żeby zmieścić to. Dzięki maszynom macie szansę wreszcie skończyć tę kapę.
Skończyć kapę?
Genialny sprzęt, prawda?
Co? Proszę?
Mówię, że ten sprzęt jest genialny.
Tak, możliwe. Choć słyszałam, że zbyt dużo geniuszu może niewłaściwie wpływać na moją młodzieńczą cerę.
I tak trzymać!
Co mówiła?
Co?
Na Antonówki.
Za kolanówki? Myślałam, że szyjemy naszą kapę.
Jak tam Scootaloo i Sweetie Belle?
Świetnie! A,
Wszystko dobrze?
kręci mi się!
O! E.
Masz już ośmioro, prawda?
Tak, ośmioro. I wiesz co? Moja Apple Tart to jeszcze dziecko, ale charakterek!
Jak zabawa?
Super!
Zabawa zabawą, ale coś się ociągacie z robotą. Zawinąć, skleić, wyrównać, odłożyć. Zawinąć, skleić, wyrównać, odłożyć. Zawinąć, skleić, wyrównać, odłożyć. Proszę, teraz ty. Świetnie! Nie zwalniajcie, dziewczyny, to prosta robota. Każde jabłko ma trafić do ciasta i zasłużyć na miano najlepszych w Equestrii.
W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie.
W Szczebrzeszynie.
Fajne kucyki w tej twojej szkole?
Tak, kilka.
W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie. Chcą należeć do ligi?
No pewnie.
Super! W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie. W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie. W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie.
Język mi zdrętwiał.
A mnie spuchł.
Uwaga, uwaga! Przerwa!
O, nareszcie.
Uff, miałam popstrykać zdjęcia do albumu babci. Tutaj nic aż takiego ciekawego. Ani tu, ani tutaj. No dalej, Applejack, myśl. Trzeba rozruszać tę imprezę. Hmm.
Moja siostra chce, żeby to był najbardziej udany zjazd świata, ale trochę przesadziła.
Nie miałyśmy czasu na pogaduchy.
Koniec przerwy! Kuzyni czekają na was z rozpoczęciem zabawy.
Applejack, chciałam spędzić trochę czasu z Babs. Tyle było roboty na tym biegu z przeszkodami, że nie miałyśmy czasu porozmawiać.
Będziecie miały na to mnóstwo czasu w czasie sianojazdy.
Jazdy?
Śmiało zapraszam! Wsiadajcie, siądźcie wygodnie, a kierowaniem zajmą się te dwa ogierki. Ciężko napracowaliście się, abyśmy mieli piękne wspomnienia. Na każdym zjeździe urządzamy sobie przyjemną, relaksacyjną przejażdżkę wokół farmy. Ale ja postanowiłam nieco ją podkręcić i uczynić trochę bardziej godną zapamiętania. A więc zaczynamy sianojazdę! Iha!
Moje zęby! Specjalnie je dziś polerowałam.
Dokąd u licha ta dziewczyna nas wysłała? Do zachodniego sadu?
Tak.
Co? Ja żartowałam. Nie uporządkowaliśmy jeszcze tutejszych jabłoni po tym, jak zamieszkały w nich... O!
Jejku! Pierwszy raz widzę prawdziwe nietoperze owocowe.
O, o. O! O!
Uwaga! Wyskakujemy!
Zniszczone. Wszystko zostało zniszczone. O, babciu, bardzo, bardzo przepraszam.
Nie martw się, mój skarbie.
Jak tu się nie martwić? Tylko na to spójrz! Stodoła w gruzach, podobnie jak moje marzenia o najlepszym zjeździe rodzinnym w historii.
A może to coś dobrego?
Jak to dobrego? Nie rozumiem.
Applejack, zaplanowałaś dla nas tak intensywne zajęcia, że nie mieliśmy czasu, aby posiedzieć, porozmawiać i pocieszyć się towarzystwem.
Naprawdę?
Właśnie.
Tak, właśnie.
Och, o, babciu Smith. Chciałyśmy mieć z tego zjazdu najcudowniejsze wspomnienia. Tymczasem jedyne, o czym wszyscy będą z pewnością pamiętać, to, że był to najgorszy zjazd rodzinny w historii.
No coś ty, nikt jeszcze zdaje się nie wyjechał. Zdążymy jeszcze zgromadzić wiele przyjemnych wspomnień. Pozwól nam tylko na trochę samodzielności.
Zdjęcie rodzinne? Ale chyba w tym roku nie zrobimy go przed stodołą. Chyba że... Hej, słuchajcie! Mam dla was ostatnie zadanie!
Applejack!
Proszę cię, babciu Smith. To się da zapamiętać wyłącznie jako przyjemność. Juhu! Wznieśmy gmach, nowy gmach, raz, dwa, raz, dwa, od podłogi aż po dach i ty, i ja. Wierzcie mi, razem to będzie dziś nam sprawnie szło. Pracą jak tańcem cieszmy się, przy muzyce praca wre. Rodzina Apple górą, do roboty! Juhu! Wznieśmy gmach, nowy gmach, raz, dwa, raz, dwa, od podłogi aż po dach i ty, i ja. Gdy ściany są, pora na strop, ciężka praca to jest to. Wspólnym wysiłkiem cieszmy się, przy muzyce praca wre!
Wznieśmy gmach, nowy gmach, raz, dwa, raz, dwa, od podłogi aż po dach i ty, i ja. Czas przytwierdzić listwy te, gwoździe weź i przybije. Pracą jak tańcem cieszmy się, przy muzyce praca wre. Brawo, rodzinka, prawie gotowe!
Fajny ten z bliskimi dzień.
I nie popsuje nam go nic.
Rodzina razem trzyma się,
Dumni z tego możemy być. W muzyki rytmie praca wre, trzymaj się, bo będzie źle. Miło wszystkim płynie czas, niech przykład dzisiaj biorą z nas. Jeha! Dawaj, mała!
Tak jest, do roboty!
Wznieśmy gmach, nowy gmach, raz, dwa, raz, dwa, od podłogi aż po dach i ty, i ja.
Teraz farba, pędzle w ruch, trzeba nam kolorów tu. Pracą jak tańcem cieszmy się, przy muzyce praca wre.
Gotowy gmach, ten piękny gmach, właśnie tak. I od podłogi aż po dach jest jak znak, że przyjemnie razem być i rodzinnie w zgodzie żyć, bo nie straszny dla nas nic, gdy działa się wspólnie tak jak my.
Tak!
O!
Nie mogę się doczekać następnego zjazdu.
Ja też nie.
Mam nadzieję, że spotkamy się także kiedyś wcześniej.
<laughs> Oczywiście.
Gratuluję ci, Applejack. Urządziłaś zjazd, którego nikt z rodziny nie zapomni.
Co prawda po drodze zdarzyło się kilka potknięć.
Tak, kilka było. <laughs> A to dobre!
Droga księżniczko Celestio, nauczyłam się dziś czegoś bardzo ważnego. Rodzina to nasza pierwsza i najbliższa paczka przyjaciół. Okazuje się, że gdy ma się wokół siebie bliskie osoby, nie trzeba robić nic szczególnego, aby mieć potem miłe wspomnienia. Nawet najprostsze zajęcia mogą nabrać wielkiego znaczenia. Nie liczy się bowiem co, lecz z kim. Twoja skromna poddana, Applejack.